Siemano, z tej strony Fajny dwanaście, a dzisiaj sobie nagram film dla was z Beach Buggy dwa. Czy to jest taka gra y, o tym, że trzeba jeździć autem aż do mety i rywalizuje się tam z innymi osobami. No, ja gram w tą grę, nie wiem dlaczego że chcę grać w tą grę, czyli po prostu tak mi, tak ostatnio zauważyłem tą grę sobie na Google Playu. Myślałem, a dobra, niech będzie, niech zagram w tą grę. Yy, no i postanowiłem nagrać dla was odcinek z tej gry, jak coś, to może wam się spodobać, więc możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. A jak wam się spodoba filmik, to po prostu możecie zagrać tę grę. O co chodzi? No, ja de facto gram sobie teraz na padzie, bo na padzie jest łatwiej. Tutaj, patrzcie, podchodzicie sobie, boosta mam pod yy, X-em, bo mam gram na padzie. Z X-em mogę tylko fajerwerkę wywalić. No idzie, idźmy tutaj szybko podpalenie. Sobie weźmiemy. O, tutaj na przykład takiego trapdora postawimy. I o, no i zabiłem kilka osób, tutaj widzicie, pod moim pojazdem pisze, kogo zabiłem tym. Jak zginiesz, to po prostu się odradzasz. Proste. Mm, dwa kółka robimy. Mam pierwsze miejsce z sześciu osób. Ta rakieta, która tutaj właśnie wypuściłem, ona jest taka dobra, że no. Zaraz zobaczycie zresztą sobie, że ona obleci to dookoła szybciej niż ta auta je naleci. O, tutaj akurat mamy nitro. No, niterko fajne. Mam teraz taką. I ta rakieta po prostu... Mam jakiś prezent, kurde, nie odebrałem prezentu. Dobra, lecimy dalej. No i robimy teraz drugie kółeczko. O, ktoś już za mną ptaka potrąciłem. <laughs> Tutaj szybko prezent, nice. Tarczę dostałem. Może bym sobie użył. Boję się, że ktoś mi zaraz może wdupnąć. O, właśnie o tym mówiłem. T N T ktoś mi podłożył. Dobra. Tutaj zbierzmy sobie te dwie rzeczy. Kurde, nie dałem rady. Tu, tam jest jakiś ogólnie but był. Um, jedziemy. O, dół. Dobra, wysadziłem chłopa. No, zabiłem. Postawmy. No. Zbierzmy sobie. O, mam rakietę szturmowca. O, ta rakieta jest dobra. Dawaj, dawaj tego, tego gifta. No i no.
No i lecimy do B T. I pierwsze miejsce ledwie. O, normalnie pół sekundy po tym przyleciał po mnie. Jaki stresik. Już mam gift. Chcę tego gift. Dziękuję. pięćdziesiąt coinów. Otwórzmy sobie tu skrzynkę, która za którąś sześć godzin. A, od... jutro jest Wigilia, jak wszyscy wiecie, więc ja wam życzę wesołych świąt. Zrobię ten odcinek, bo mam chwilę czasu. E, a następny wrzucę po świętach, tak może gdzieś na week, nie na weekendzie, gdzieś tak w tygodniu wrzucę. Jak będę miał jeszcze czas, bo ja jadę do babci. Yy, i nie wiem, czy będę miał czas. Może coś tam nagram, ale nie obiecuję. Podpalamy i już zabita osoba. Dwie albo trzy osoby, żem zabił. Ile? Ja to widzowie kurde oram. Ja w tą grę. Fajna jest ta gra. Podoba mi się. Grałem w nią tylko chwilkę. Zdążyłem zagrać dwie, trzy arenki, meczyki przed nagrywaniem. To było jeszcze wcześniej, było jeszcze dwa dni temu. Postanowiłem, że taki ładny, taki vibe, taki ładny klimacik tutaj ma. No i postanowiłem, że nagram dla was tą gierkę. On tu można szukać jakąś siup postawić. I lecimy po drugie kółeczko, nie ma co się pierdzielić. Tutaj szybko pyk. O, i rakieta go do... <laughs> Pięknie. O. Nie pięknie. Dziękuję za to, że pomogłeś mi. Nie. Dobra, wy... Odbiłem się. O. No i można iść. Pierwsze miejsce. Congratulations, Kasper. Tak. Minuta i trzydzieści. Dobra, jestem, reklama była. No. I teraz Active Startiki. Jakieś pięćdziesiąt siedem coinów. Dwa gemy, jedno to, dwa to, dwa to. Dużo nagród było, bardzo dużo. A, bo to za gwiazdki się dostaje. Podlepszymy sobie nitro. Podlepszymy sobie to. Ja bym polepszył to, ale nie mam kasy. Tu jest jakieś inne. Zagram na takim innym wyścigu. A, wyścigimy się. Mhm. Woman. Nie przegram. No ma dobre auto. Aha.
Teraz tutaj pozbędziemy się naszej paniny. Kurde, coś mi teraz przychodzi. Ja pierdzielę. Na ten telefon nie lubię. Do widzenia ci powiem. Dobra, będzie nitro. Mam dwie rakiety. O, tak. Mnie się to podoba. Tu widać nie będę, nie będę ryzykował. Tym, że mnie rozjedzie. <laughs> Rozjedzie. Bo mam super demonię rakietę. No i do widzenia pani. No i dobrze. Zapadnia szybka. O, o, ty w dupę. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy. O. Zakładam szybko tarczę. Z. O. Tarcza chroniła. To już jest cięższe, nie powiem, że nie. Robić takie uniki. Dobra. Tutaj. No i dynamit podczepiony. I... Tak, pierwsze miejsce. Uff, widzowie, to było bardzo ciężkie. No, sekundę niecałą była już za mną. Jakąś niespodziankę dostaliśmy. O! Mam nowego skina. Team. Zmienimy sobie na tą dziewczynę. Select. Eh, niech będzie. No i sobie zagramy mecz. Może taki. To taką ładną mi się, mi się podoba. Pierwsze miejsce trzy gwiazdki, drugie dwie, trzecie miejsce jedna gwiazdka. Mam pierwsze miejsce, to ładnie. E, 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 panie. No i wy. Możemy się już z panem tu pożegnać. O, i ładnie. Taka rakieta.
Ja sobie żółtą tarczę w razie. No i dobrze. T N T podłączamy. Dynamit. Okej. No i tu zapadnia szybko. Jest tam szansa jakaś, że ktoś wiedzie. Z T N T na plecach. No kurde, reklama. Dobra, jestem po reklamie, tutaj jest taki że tu już pełno reklam. Dobra. To co, zagramy sobie, myślę, że jeszcze jedną grę. I na tyle. Taką grę. To fajna gra, mi się podoba. Możecie napisać, czy wam też się ta gra podoba. Moim zdaniem jest fajną grą. Bo lubię takie gry bardziej napada, bo przynajmniej nie zagłusza mikrofonu. Jak zauważyłem na filmach czasami takie, jakby mi telefon w dupę skoczył. To powiedzieć, kurde, nie zebrałem. Idźmy u tochu. No i siup, co jest? Cztery osoby, żem zabił. No i tutaj szybki bus. Do widzenia. Nie ma do widzenia. No i pyk. I do widzenia. T N T za niedługo powinno wybuchnąć. Proszę pana. Z czym pan to był? Nie szansa? Piękna szansa. I do widzenia. Dwa pyk. No i ładne ra- dwie rakiety. I jedna taka jakaś dziwna. O, tu był prezent, to sobie zbiorę go następnym razem. Dobra, ale ładnie tu światła działają. Oż ty w dup. O nie. Piąte miejsce, szóste miejsce, nie no. Najgorzej. Wynocha mi debile. No i fajna tarcza.
No i zasuwam. Po zwycięstwo. No po przegraną. Kurde. Będę miał drugie miejsce. Tak nie może być. Ha. A może jednak może. <laughs> O kurwa. Tak, pierwsze miejsce! Chłop wjechał! Patrzcie na ten czas. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No. To było, moi widzowie, chyba na tyle w tym odcinku. Jak wystąpicie, to zostawcie subika, łapkę w górę i piszcie, jaką grę mam yy, zagrać. Wesołych świąt dla was życzę. Pa, pa.